W Gdańsku nad Motławą zobaczymy, co łowią miejscowi wędkarze. Będziemy podchodzić, zaczepiać i o, tutaj trzeba szybko zwijać, bo kajakarze.
Kinni لیا دو تن۔
Mi z tego spada. Muszę przez i...
Ale to jest na martwą rybkę?
Tak, tak,
A, rozumiem. I gruntowy zestaw,
tak. Muszę iść i nałożyć inaczej, to będzie robota. Bo tu z tego co chwilę mi tam coś spada. O.
No, jestem pod wrażeniem.
czyli łowią wędkarze sandacza na martwą rybkę. Czekamy, aż państwo złowicie. Mogę to zobaczyć, jak to pan robi? I to jest ukleja?
Nie, szprota.
A, szprota. I tutaj lokalna, stąd, z Motławy.
Tak, tak, tak. Może ukleja też może być, ale szprota jest, mi się wydaje, że lepsza jest.
No lepsza, bo tutaj więcej występuje pewnie.
Ależ uklei też jest dużo.
A, rozumiem, rozumiem.
To zależy jak ryba trafi.
Może lepszy zapach daje ta szprota, nie wiem, ale...
Zaraz będą sukcesy.
Nie?
Oj, ciężka sprawa. Coś od tygodnia nie ma ryby. Nie bierze, znaczy pewnie jest, ale nie bierze. Nałożysz mi? Bo co chwilę mi tam spada, już szkoda ile można być.
Czyli igłą pan przeciąga i na kotwicę.
Tak.
Tak. Bo jak biorę za kark, to już ile ja straciłam tego tu.
Tak.
To mrożona jest to.
A, no tak, jak jest mrożona, to rzeczywiście to jest i sztywna.
Tak, tak.
Ona się rozłazi jakieś. Te mrożone to też różne. Nieraz rozmrażają, zamrażają i oszukują, że to mrożone. O.
Dobrze.
Super, wygląda naturalnie. I przypon.
I przypon.
Tak.
I teraz ryba będzie.
Czekamy na rybę.
<laughs> Czekamy.
Czekać to możemy.
Widzę, że pan przygotowany na większą ilość tych sandaczy.
No bo to
Czy dużo jest?
znaczy się dużo spada mrożone.
Jasne. No ale sceneria piękna do wędkowania.
No,
Tutaj Stare Miasto w Gdańsku.
Zimno się zrobiło, to może będzie
Poszła. No ten patent z igłą jest świetny.
tak, to tak nie spada.
Tak. Ja znam taką metodę, że na połowę się łowi, ale bez głowy, właśnie na sam ogon i też zakładane z igłą.
Tak, tak. Tak, można. Śledzia można właśnie brać.
Tak.
Ale najlepsze jest jakieś świeża.
No bezwzględnie. No ale mrożona to jak świeża w zasadzie.
To powinno być, ale czy tak jest? No nie ma po prostu ryby ostatnio, tak prawie nie ma. Tam ci spingi, na spinning co łapią, no takie te sandaczyki.
Małe sandaczyki. A dzisiaj rano widziałem, właśnie miał, ale wypuścił.
Tak, tak, to się wyrzuca.
No ale widziałem sporo facetów z Ukrainy też łowiło.
No norma jest 50. A ci to wszystko biorą.
Ci i biorą wszystko.
Oni nawet te szproty to by brali, jakby złapali. A później się okazuje, że ryby nie ma.
Zgadza się.
Jak oni wszystko biorą. Wszystko.
Widzę następny wędkarz, tym razem ze spinningiem. Podejdę pogadać.
Powoli, to jesień dopiero się zaczyna.
I co, tutaj jesienią zaczynają brać?
Nie no, to kupa ludzi to czy wieczorami, po nocach.
No masa, masa. No właśnie, to co, pan na drop shot?
20.
I czego się pan spodziewa?
Konka. Ja to bardziej za okonie, bo widziałem, jak tam na mostku
Tak?
ciągną okonie. Tam jest taka ulica Mostek.
Tak.
Tam łapią konie. Przyjaciele zza wschodu. Jak oni tam mają okonie, to i tutaj okonie przyjdą, nie?
No chętnie bym zobaczył, jak się coś łowi.
Słabe szanse na razie. Do wieczora trzeba.
Jednak?
No to właśnie przyjeżdżałem w tamtym roku, to ciemno już było.
I wtedy zaczynają brać?
20.
O.
Do 20 przyjeżdżałem. No miałem wtedy więcej czasu, teraz już nie mam czasu tak. A tak parking tutaj jest od 20.
Ale gratis chyba od 20.
20 gratis, to się parkowało i do 10 można było sobie latać. Do 12.
No ale tam już wspominałem, że w takiej scenerii łowić to rarytas. No pięknie, pan pewnie przyzwyczajony.
Ja tam całe lato, całą wiosnę to tam na bata, na spławik, a zimą trzeba się przerzucić na spinning.
No tak.
Ale to dużo ludzi teraz łapie. Zrobili wody morskie, to można. Opłaty nie są wysokie, nie wiem, ja teraz 65 zł.
Tutaj chyba kabina portu, tak?
Opłata
Na rok 60 zł?
65 zł właśnie.
No to to jest grosze. Można łowić.
Jak na PZW ja muszę 500 zł położyć, żeby na PZW cały rok łapać i co, ja łapię od kwietnia, praktycznie marzec, kwiecień się zaczyna.
Tak. Zgadza się.
Przynęt cały plecak różnych nakupowane i takich, i takich.
Ja łowię okonie na Mazurach. Bardzo skuteczne są zielone takie twisterki.
Te krewetki takie?
Nie, normalne twisterki na okonia.
No ale tu widocznie, a znowu jak byłem na Kaszubach przedwczoraj, to chłopcy łowili właśnie na fioletowe i łowili okonie.
Fioletowy, tutaj też. To jest syn, on stoi, no nie? To jest jego miejsce, no jak on się uprze w tym miejscu stać, to będzie stał i stał, nie? Ale jak kiedyś przyjechaliśmy, to on takie sandaczyki, to nie dużo, takie po 25-30 cm, nie? Ale to 7 tam wyciągnął tak, nie?
O, dobrze było, jakby coś złowił, by się...
Siedział i pyk, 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 pyk. No on tam będzie teraz stał, ja będę musiał zaraz stamtąd zabrać, żeby tam pójść. Bo on już się nie ruszy, on tam będzie siedział i po to jest jego miejsce, nie?
No jak ktoś ma wiarę w miejsce i w przynętę, to będzie tam łowił, zgadza się.
Te krewetki jego. No to później widać, jak już gdzieś na przykład w tym roku też mówię, co to jak tu ludzi stoi, nie? To tylko na spacerze byłem, nie? Patrzę, w te wiatki stoją chyba z 10, nie? W tym miejscu tylko i tylko te okonie, w jednym miejscu. Jak one wejdą w jedno miejsce, tak w jednym miejscu stoją, nie?
No tak jest w większości miejsc.
Ale to siedzą na trupka, to oni też tam siedzą co roku. To taka kobieta tylko sobie, nie?
Tak, mówili, że co roku, tak. Tak, mają patenty na igłę.
Ja nie wiem, czy ten most też, to nie, jak on świeci tak w dół, nie wiem, czy on tam wieczorami nie przyciąga tej ryby, nie?
A może, może.
Ja tam też miałem parę sandaczy, nie?
Tak, to tutaj, że to pańskie miejsce podobno ulubione, że...
Tak. W tamtym roku dobrze dawało tutaj. Ale jak na razie słabo.
Ale na tą samą metodę pan łowi, tak jak ojciec?
Tak.
Drop shot, tak?
Chyba tak. Tak, na dropshota.
I też fioletowy.
Fioletowy.
To widzę, że jak się uwierzy w jakiś kolor, to się na niego ciśnie, prawda?
W tamtym roku były przyłowy, znaczy no, były ryby na ten kolor, więc warto próbować to samo.
Pewnie, że tak.
Ale mniejszego ma pan tego twisterka.
Tak, troszkę tak.
Czy to
To jest krewetka imitacja.
krewetka? To widzę, wielu obserwujących jest. Chętnie by wzięli za wędki i połowili.
No, czasami tak się zdarza. Dużo się osób patrzy. Dużo osób się pyta.
Ale też macie mrożone ryby, tak? Że na igłę zakładacie?
No obojętnie, jak po jednym sposobem, to może tak, i igła albo bez igły.
Albo bez igły. Ale na całe czy na połówki?
Na cały.
Na całe.
No kto obcina głowę, a może być i na cały.
Rozumiem. No i co, dzisiaj już coś było? Bo tam widzę łuski są na podbieraku.
Nie. Nie, to wody do zanęty, bo sucha.
A, rozumiem, rozumiem, rozumiem. A tam u was jak łowicie na Ukrainie, to jakie ryby najczęściej?
Karaś.
Karasie?
No. Karaś, karp, płotka.
O, to u nas to samo.
No. A skąd pan wie, że gada o Ukrainie?
To było troszeczkę czuć akcent. Dobrze pan mówi, ale trochę czuć.
7 lat polskich.
7 lat w Polsce?
A.
O. Minimalnie czuć akcent.
Jeszcze trochę będzie gadać po polskiemu.
Tak, tak.
Bardzo mnie do ochrony polskiego języka maksymalnie plus minus 2 lata. Ja już znam polskiego. Bo więcej pracowałem w budowlankie z Polakiem.
Z Polakami?
No tak, a muszę dogadać.
No, no trzeba było się porozumieć.
I wcześniej to jak był, to był brygadzistą. A na budowę szefowi to jest, kierowniki to jest Polaki, a nie Ukraińcy. I muszę poznać polskiego.
Zgadza się, zgadza się.
No dokładnie.
To nagramy. No piękny sandacz.
67,5.
Bardzo ładny. I to w tym samym miejscu, co tutaj.
No to widzę pan tu, to No.
No właśnie, mur jest. Bardzo ładny. To czekam, może będzie następny.
Ale to było 14 września, nie.
A, miesiąc temu, tak?
No dokładnie.
Bo dzisiaj jest...
13.
Tak.
To sprawdzę, kiedy to było zdjęcie zrobione.
Jest branie.
Ale nie. Bo jak zobaczył, to
Nie. No i co, było branie?
Nie.
Nie?
Nie. Zębów nie ma. Wrzucamy ponownie. Niedziela pociągu.
No. Poszło. No, tutaj ze spinningiem chłopak. Zobaczymy, co się dzieje. Jak tam sukcesy?
Dzisiaj coś nic nie ma.
Nic nie ma.
Ale widziałem kolegów łowili sandacze, okonie.
Mają?
Tak.
Gdzie? Tam?
Tutaj.
A, tak. Może i ty złapiesz, co?
No, mam nadzieję. Ale ja miałem wcześniej za dużą rybkę. I teraz zmieniłem.
Na mniejszą.
Tak.
No jak tam chodziłeś, to mieli jakieś ryby, czy dzisiaj nikt nic nie złowili?
Nie, ja nie wiedziałem to.
A, nie widziałeś.
Ja zasypiałam jak kamień, chowałam się w pokoju chemii. Jednego co nieużywany, tak z tyłu. Tak. Tam było krzesło, fotel poskładane, ja mogłam te kolana rozprostować, bo tam było tylko.
No, następnie wędkarze. Zobaczymy, co u nich. Jak tam panowie, bierze coś?
No jest parę ryby.
Tak?
No.
Ale co łowicie?
Okonie i sandacze.
O, bo tak z ciekawości, czy w ogóle ktoś tu łowi ryby, bo jak na razie wszyscy rzucają, a nikt nic nie łowi. Tam się coś rzuciło.
No się za chwilę rzucają.
Tak?
To się właśnie zaczyna sezon na sandacze.
A, czyli to jest czarny, taki imitacja czego? Larwy takiej.
No tak to się nazywa tanta.
A, rozumiem. I co, i masz jak to zmontowane?
To się nazywa czeburaszka, czyli taki ciężarek.
Tak.
I tutaj haczyk, chyba dwójka. No i tak sobie łowię.
Jasne. No i to funkcjonuje tutaj.
Mhm, tak.
No to ciekawe.
Widzę, że prowadzisz tak, że szybko kręcisz i później odpuszczasz, tak?
No tak, łowię z opadu. Tak to się podnosi przynętę i potem czekam, aż wpadnie do dna.
Jasne.
No trochę kombinuję, czasami tak sobie lekko wędką podrgam. No i jakoś te ryby biorą co jakiś czas.
Mhm.
O, coś się rzuciło.
Tam pod tamtymi łodziami cały czas coś się dzieje.
No teraz niżej było. Czyli już nie.
Pan łowi ryby jakieś?
Łowię, łowię. Też okonie, naboczny trok, drop shot.
Tutaj bardzo te konie biorą na granele. Takie krewetki.
Widziałem właśnie, tam próbują łowić, ale fioletowy kolor.
Takie prawdziwe, żywe.
A, na prawdziwe, żywe. I skąd się je bierze?
Ja właśnie nie wiem, ale widziałem filmik na YouTube, jak właśnie tutaj gościu na Motławie w tym miejscu łowił te ryby i je złapał podbierakiem gdzieś w okolicy. Na Martwej Wiśle albo na Motławie, nie wiem do końca.
A, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Też właśnie na boczny trop.
O, tam się coś ładnego rzuciło.
Ciekawe, co to jest, czy boleń, czy sandacz? Czy co? Tutaj też bolenie łowili.
A?
Podobno.